Hej siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj istnie amerykańska sprawa, bo jest to Dodge RAM 1500 z silnikiem 5.7 HEMI w wersji Limited w pięknym, śnieżno-białym kolorze na czarnej feldze. No i pokażę Wam dzisiaj jego ciekawe smaczki, jak pracuje silnik, jak to chodzi. No i musicie zobaczyć, ja mam 1,90 m, auto jest całkiem wysokie. Więc no słuchajcie, zapraszam Was do oglądania tego pięknego amerykańskiego samochodu, który jest kwintesencją właśnie, tak mi się wydaje, że Ameryki, o której ostatnio w ogóle jest całkiem głośno w świecie, więc co sądzicie o amerykańskich wytworach motoryzacji? Piszcie w komentarzu, a ja zapraszam Was do oglądania. Także słuchajcie, zerknijmy pod maskę, bo tak jak mówiłem, 5,7 litra V8, silnik z oznaczeniem HEMI, czyli w skrócie mamy tutaj dwie świece zapłonowe, no jedną świecę więcej na cylinder, jak trzeba wymienić to 16, a nie 8. No i co? Pozwolę sobie użyć ściągawki, no bo to nie są takie proste dane. Mamy tutaj powiedzmy, że 400 koni równomechanicznych, co jest całkiem niezłym wynikiem. No mało aut seryjnie produkowanych z tą budą ma, chociaż weźmy zwykłego Forda Raptora, znaczy Rangera, on tam ma 200 koni w dieslu, a tutaj jest benzynka prawie 6 litrów, coś superaśnego. Słuchajcie, moc silnika 300-400 koni, newtonometry 550, co jest całkiem niezłym wynikiem i zaraz powiem Wam, jak to szybko auto osiąga setkę. Choć muszę Wam powiedzieć, że to auto nie jest sprowadzone ze Stanów i niestety ma ogranicznik kilometrów na 180. W Stanach wiadomo, wszyscy pewnie jeżdżą więcej, ale myślę, że serce tego samochodu jest piękną rzeczą. Piękny, duży dolot. Miejsca w komorze też jest sporo. To nie są takie, wiecie, niemieckie V8. Tutaj potrzeba coś wymienić, bierzesz śrubokręt, wkręcasz, wyjmujesz, zakładasz. A nie trzeba tego silnika wyjeżdżać, wjeżdżać, wiecie jak to jest. Słuchajcie, myślę, że najlepszym pokazaniem tego samochodu będzie uruchomienie go. Po prostu silnik V8 z taką pojemnością to jest coś pięknego. I zapraszam Was do posłuchania, jak to brzmi. Cichutko.
No i słuchajcie, w środku klasyczny obrotomierz, prędkościomierz, też z funkcją w milach na godzinę. Po środku prędkościomierz cyfrowy, też bardzo fajna, przydatna sprawa. No i co? Bak zatankowany po kurek, mieści on 100 litrów, więc zatankowanie tego do najtańszych nie należy. Auto w ogóle ma bardzo mały przebieg. Tutaj mamy temperaturę, która wiadomo, na zimnym lepiej nie jeździć szybko, agresywnie. Tutaj zmieniamy skrzynię biegów. Jest to automat, wiadomo, drive neutral, wsteczny parking, 8-biegowa skrzynia biegów. Całkiem nieźle napędza to auto. Do tego wybór napędów, też bardzo przydatna sprawa. No i słuchajcie, tutaj mamy panel, gdzie możemy sobie na przykład ustawić, że coś ciągniemy, wyłączyć czujniki z przodu, z tyłu, kontrolę trakcji i panel podnoszenia i obniżania samochodu na zawieszeniu. Czyli klikam sobie w dół. A, trzeba zamknąć drzwi. Ok, i teraz klikam sobie w dół. On teraz zdjął podnóżki i jedziemy w dół. Lowering. Faktycznie się obniżamy i to czuć. No jesteśmy już na glebie w tym momencie. I słuchajcie, o, tutaj nawet widać, mamy prędkościomierz na szybie. Też fajna sprawa. I z ciekawych rzeczy w tym aucie, wiadomo, no, podgrzewane kierownica, fotele, wentylacja. To jest wszystko w tych nowych autach, tak? Przyciemniane lusterka, kontrola pasa, asysty jazdy, nie? To w ogóle jest nieważne, bo tutaj ważny jest silnik w tym samochodzie. Słuchajcie, mamy też szyberdach, to zaraz do tego przejdziemy, ale tutaj mamy podnóżki, które właśnie wyjeżdżają i ułatwiają nam wejście i dostanie się do samochodu. Jak zamkniemy auto, to podnóżki się chowają i możemy pięknie jechać. No nie wiem, czy to widać względem poprzedniego ujęcia, ale auto teraz faktycznie jest niżej, no i całkiem zglebione się wydaje. Podnosimy auto.
No, podniosło się. I jeszcze bardziej do góry. Tym sposobem, obniżając samochód, możemy się złapać na niższą kategorię autostradową. No i teraz już widać, auto jest mocno podwyższone. No, do mnie, do pasa tak właściwie tak tu nad kole sięga. Jest wysoko, nie ma co. W ogóle piękne widoki i miejsca też dla Was powinny być znajome. Kolejną ciekawą sprawą są amortyzowane reflektory. Podczas kiedy jedziemy po nierównościach i nasze auto skacze góra-dół, światła utrzymują się w jednym miejscu. A teraz właśnie lekko trzęsiemy autem i to widać. Także muszę Wam powiedzieć, też super sprawa, bezpieczna do jazdy po ciemku, po nierównościach w terenie, jak najbardziej na plus. A światło w ogóle, design tych świateł jest, uważam, jeden z lepszych. Naprawdę, jeśli chodzi o pick-upy, najbardziej mi się te światła podobają. Po prostu wyglądają one perfekcyjnie. W ogóle to auto jest tak niesamowicie fotogeniczne, że no nawet nie wiem, co Wam mogę powiedzieć. Piękny jest. Słuchajcie, w aucie też mamy panoramiczny dach i otwiera się go tutaj w panelu górnym. Zjeżdża nam blenda. Oczywiście osobno można też blendę otworzyć albo lekko uchylić dach. No i co? Otwieramy, pyk do tyłu. Pięknie nam się otwiera. Otworzymy sobie go tyle. Kamerzysta może pokaże, że to serio jest dach, a nie fotomontaż. Witam serdecznie. O. No i co? Potrzebujecie auto dla operatora? Oczywiście RAM do tego nada się idealnie. Już nieraz to sprawdzaliśmy. Ciężko jest tylko umyć ten dach na myjni, bo jest to auto naprawdę wysokie. Jeszcze w tym podwyższeniu teraz widzę, <laughs> ciężko operatorowi dosięgnąć tutaj mnie, ale naprawdę jest wysoko. Także jak potrzebujecie, nie wiem, przybić półkę, gwoździe, podjedźcie sobie ramem pod garaż i będzie dobrze. Jesteśmy teraz w tyle Dodge'a Rama 1500. Jak widać, fotele na maksa do tyłu i jest tutaj dużo miejsca, czy to po lewej, czy to na środku, ale poza tym całkiem ciekawa sprawa kolejna, to szybka z tyłu otwierana. Myślę, że część z Was mogła o tym nie wiedzieć, ale szybka się otwiera, no i patrzcie do góry, widać wszystko, mogę sobie rękę wyjąć. Naprawdę jedziecie sobie z przodu, szyberdach, z tyłu szybka nie wieje Wam, a na pewno jest o wiele przyjemniej w samochodzie. Miejsca dużo, fotele są wygodne, nagłośnienie oczywiście Harman Kardon dobrze gra, uwierzcie mi, gra zajebiście. Zagłówki są trochę małe, ale i tak są wygodne. Są naprawdę wygodne. No auto jest duże, tak? Tutaj naprawdę jak w jakimś Cadillacu czy S-klasie można by powiedzieć. Cykorłapki są do trzymania. Tutaj jest jedna cykorłapka, tutaj jest druga i patrzcie, jakie piękne zdobienie na wnętrzu tapicerki. Przeszycie takie nicią, igłą. Bardzo ładnie to wygląda. No i możemy sobie wyjść z samochodu i coś pojeździć. Albo nawet pokażę Wam, co się dzieje z tyłu, bo tam jest paka.
Paka tego samochodu jest duża i jest naprawdę całkiem pojemny bagażnik. Otóż ta roleta jest opcjonalna, tak samo jak ten tiul na rowery. 4 rowery tutaj na spokojnie wchodzą. Jak ktoś potrzebuje więcej, no to może 5 by się upchało. Ale patrzcie to. Jak tam coś załadować, tak? Do tego auta, tam do środka. No przecież ma jakaś mniejsza osoba, no to bez szans. Otóż RAM, inżynierowie Rama wymyślili genialne zastosowanie. Tutaj mamy nóżkę, którą się włącza, o tak się odpala, czekajcie, o. Mamy nóżkę, trochę ją dziwnie odpaliłem, ale jest nóżka. Wchodzimy sobie tutaj i elegancko możemy obserwować, co mamy na pace, co musimy jeszcze włożyć, jak to włożyć. Z tyłu oczywiście też jest hak, więc można tutaj lekki parkour walnąć po ramie. Też do jacka tutaj, ale nie będziemy tego robić. Jeśli chodzi o wnętrze paki, ładujcie tyle walizek, ile potrzebujecie. Paka jest ogromna i naprawdę wszystko możecie tutaj przewieźć. No, a poza tą roletą, poza tym mocowaniem, wiele osób też sobie montuje takie ramboxy. To są takie specjalne skrzynki, teraz Wam załączę zdjęcie, gdzie macie tutaj po prostu schowek i możecie tego miejsca jeszcze więcej, no bo w błotniku tak właściwie przewieźć. No, RAM Air Suspension, czyli zawieszenie powietrzne. Zobaczcie, jakie to auto jest mięciutkie. Naprawdę bardzo wygodne jest to auto, po każdej dziurze się superancko jeździ, a tak właściwie ją przeskakuje, bo te opony są ogromne. Opona z tyłu 285 na 45, 22-calowa felga. No patrzcie, jakie to jest duże. No i trzeba przyznać, jest ona piękną felgą i całkiem nieźle się komponuje, szczególnie z tym białym kolorem nadwozia. Czarna felga, coś pięknego. Jest to auto amerykańskie, więc trzeba się z nim obchodzić po amerykańsku, czyli jak? No właśnie tak. I chowamy i jedziemy. Także słuchajcie, teraz się przejedziemy, odpalamy drive'a. Prawo czysto. No ładnie idzie, nie ma co, te 8 cylindrów robią robotę. Ustawiłem sobie CarPlaya, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy jechać. A on nas prowadzi, żebyśmy tu tylko zawrócili. No, nie spodziewałem się tego. Ale dobra. Jedną rzeczą, o której nie mówiłem wcześniej, jest to, że jak wybijemy R, to lusterka się specjalnie ustawiają do tyłu. I teraz wiemy, że gdzie cofamy. Przy parkowaniu spoko, choć wybór kamer tutaj do parkowania jest naprawdę spory. Powiem wam, że dawno nie jechałem takim dużym autem. Ostatni raz Fordem Rangerem. I to było w wakacje poprzedniego roku. No ale tutaj Fajnie, fajnie. Tutaj jest seryjny wydech, więc on nie jest jakoś bardzo głośny, ale bardzo pięknie on brzmi. Myślę, że taki do jazdy na daily, jak ktoś ma, to na pewno to od tego nie ogłuchnie. Dobra, tutaj w prawo nam proponuje jechać i tak też pojedziemy. Tutaj? Tak, tutaj. Dobra, mamy ludzi. Okej, pyk. Jesteśmy ogólnie obok Krakowa na takiej miejscówce sprawdzonej, gdzie sporo ludzi tutaj jeździ różnymi autami ciekawymi. Już dwa odcinki w sumie tutaj nagrywałem 2 lata temu, więc jak ktoś śledzi kanał, to na pewno wie, o co chodzi i gdzie jesteśmy. Dobra, teraz tak, prawo czyste. Tutaj też jest w porządku, dobra. No jak się z polówy tutaj przesiadłem, to powiem wam, czuję się dość mały w środku. W polówie czuję się, tak powiem wam, dopasowany. <laughs> A tutaj mimo wszystko jest ta różnica wielkości. Zresztą siedzimy się, kurczę, tak wysoko. O, tu pan idzie. Też szczerze polecam nosić odblaski, bo tutaj no lipa jest bez odblasków, jak ktoś idzie tak. No jeszcze nie jest tak ciemno, nie? Ale no, jest auto, kurde, szerokie. Dobra. Zaraz w lewo przy Biedronce, jeśli dobrze pamiętam. No, największy problem to z parkowaniem, powiem wam. Nawet właścicielowi sąsiad zostawił karteczkę. Zaraz wam pokażę zdjęcie, żeby nie zastawiał mu wjazdu do komórki w piwnicy. No, ciekawe, ale automatę praktycznie 5,5 metra. Dobra. Okej. I w lewo. Ale nie na czerwonym, tylko na zielonym. No, trzeba też brać, wiecie, jakąś tam lekką poprawkę na łukach, na zakrętach, no bo to auto mimo wszystko jest ogromne. Ale komfort jazdy też jest całkiem przyzwoity. Ogromny. Jedzie się naprawdę bardzo wygodnie. Akurat jeździmy po bardzo wąziutkich uliczkach. To może nie jest najlepsza sceneria dla tego samochodu, ale w takim autostradowym tempie elegancko na pewno się jeździ. Ja też, kurczę, nie jestem przyzwyczajony do jazdy tak dużym autem aktualnie.
Choć no gabarytowo to chyba już większego się nie da je kupić. W Europie, nie? W Stanach no to są te ramy 2,5, 3,5. Tam to już są silniki po 7-litrowe diesle generujące 1500 N. Nie wiem, do czego ci Amerykanie je wykorzystują. I szczerze mówiąc, nie wiem, czy chcę wiedzieć. O, tutaj Fiat. Fiat Journey, chyba tak to się nazywa. Czy jakoś tak. On podobny do Dodge'a Journey, chyba to chyba się jednak nie nazywa Journey. Ale malutkie. No patrzcie, no to auto tutaj, co idzie przed nami, na jakiej wysokości jest jego dach? Praktycznie lekko gdzieś na tej wysokości tutaj. To jest, szczerze mówiąc, kosmos. I muszę przyznać, że ta kierownica jest bardzo fajnie wyprofilowana. Tutaj taki mamy, nie wiem, co to jest za materiał, ale bardzo fajnie to w ręku siedzi. O, autobus to jest godny przeciwnik dla Rama, jeśli chodzi o gabaryty. Jeszcze można by przyrównać tira. To właśnie tego typu gabaryty. Aż dziwne, że nie trzeba mieć prawo jazdy C plus E na to. Choć z drugiej strony, no to 2,5 tony jeszcze. Tonę załadujecie na pakę jakiś, nie wiem, cegieł. Nie trzeba mieć C plus E wtedy. Ale to tak jak większość kurierów w sumie. Mają auto, ale... Kurde, nie pamiętam, jak tu pierwszeństwo było. Ja miałem chyba. Bo jadę tędy tak trochę na czuj. O, pani, popatrzcie pani. Pani podziękowała. Świecimy jej tak właściwie do... O! Elektroniczne lusterko. To jest też ciekawa sprawa. I przydatna, no bo jak ktoś siedzi z tyłu czy coś, no to odpala nam się taka kamerka i ładnie wszystko widzimy. 40, to pojedziemy 40. O, widzicie, patrzcie. Fotoradar. Ale to mandatów nie wystawia na szczęście. Choć z fotoradarami w Polsce to jest tak, że jeśli nie jedziecie szybciej niż 11 na godzinę do więcej dozwolonej prędkości, to one wam nie robią zdjęcia. Powyżej 11, czyli jedziecie na 50, 60, nie robi wam zdjęcia, ale 61 już wam zrobi. Tak to właśnie działa w tym naszym pięknym kraju. No póki co taryfikatory jeszcze nie są takie wysokie jak... Kurde, mógłbyś gościu zjechać na ten krawężnik. No. Okej. No tutaj byliśmy kiedyś z kolegą właśnie na ten znak. Na spokojnie, jak staniecie na podłokietniku, idzie go przestawić. Jesteśmy teraz już tutaj na, że tak powiem, wyłączonym odcinku drogi. I co?
Fajnie to kurczę chodzi, no. V8, jeszcze jakby tutaj założyć jakiś głośniejszy wydech, to naprawdę straszyłoby to ludzi w mieście. Tym bardziej, że wiecie, wyławia się wam to z zakrętu, 2,5 tony, 5,5 metra, dwa wysokości, jeszcze ryje tak z wydechu. No to jest mimo wszystko amerykańska bestia. No i co, pan tutaj widać, prawie szyję skręcił z podziwu tego samochodu. Wyświetlacz jak najbardziej przejrzysty. Tutaj też CarPlay oczywiście jest. Podłokietnik jest dość ogromny. Układ kierowniczy też bardzo fajnie się sprawuje. O, teraz trochę mocniej przyhamowałem. Tu jest taki, wiecie, dość, no taka szykana bym powiedział. No i naprawdę muszę przyznać, super auto. Jeśli ktoś z was potrzebuje kupić samochód, gdzie załadujecie trójkę dzieci i żonę, albo wozicie różne dziwne, duże gabaryty, to jak najbardziej polecam każdemu. Ale tylko i wyłącznie w wersji 5.7. No chyba że tego Hellcatowego, ale to kurczę, nie wiem, czy one w ogóle są w Polsce chociaż jeden. Może są. O, dawno tu nie byłem. I trochę tu się kurczę pozmieniało. Bo to jakieś dziewczyny siedzą i dostały światłem, tak, że ją oślepiło. No cóż, pozdrawiam serdecznie. O, jakaś sportowa Porsche, ej, stary Porsche tam jeździło. Tak mi się coś wydawało po światach, ale też mają mocne, mocne te halogeny, czy tam LEDy. Na obroty fajnie wchodzi, to jednak jest 5,7 litra. Dobrze to banglach. My tu w ogóle jedziemy ze światłem. Kurde, nie wiem jak to wyłączyć. Teraz tutaj jakieś beciarze, <laughs> beciarze, pozdro dla beciarzy. Pewnie jakiś 1.8 diesel. Zapomniałem o tym świetle. Kurde, nieźle. O, dzięki. I co, przyspieszymy sobie teraz ładnie, elegancko. Bo tam też jakieś fury są. Tylko może nie będziemy świrować. Zlot. To jest ta cała nocna jazda pewnie. A, pewnie, że BM-ki. Ale ma skrzydło. Dobra. No i co?
<laughs> Ziomek nakłaniał, żeby dać miodu. <laughs> Pozdro wariaty. O, jedzie za nami coś. Nie wiem, czy to nie jest to Porsche przypadkiem. Ale my tylko rundka honorowa, bo tu ktoś się widzę uczy jeździć autem. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Oczywiście łapeczka, komentarz i niebawem na pewno będzie więcej filmów na tym kanale w tematyce motoryzacji.